Witam w drugim odcinku na kanale Niemiły Facet. Dzisiaj wrzuciłem właśnie shortsa, który zapowiedział ten właśnie film. A więc jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, to oczywiście jeżeli content, filmiki Wam się spodobają, temat ogólnie, bo na tym kanale mówię właśnie o syndromie miłego faceta, jak powstaje, jak ogólnie z tym pracować. Oczywiście zapraszam również na mój drugi kanał Życie bez limitów. Tam jest bardziej, filmiki są bardziej z wiedzy na temat zdrowia mentalnego. Również rozmawiam na tym kanale o zdrowiu mentalnym, bo to wszystko jest razem połączone. Ale tam również wstawiam filmiki z podróży, filmiki z treningu z klientami. A więc jeżeli też szukacie pewnej wiedzy na te tematy, to oczywiście tam zapraszam. I dzisiaj właśnie będzie o tym, jak ostatnio było, jak powstaje ogólnie, co to jest syndrom miłego faceta. Ale dzisiaj będzie, dlaczego miły facet ma problemy w kontaktach z kobietami. Jaki jest główny powód tego? Powodem jest, tak jak mówiłem w shorcie, powodem jest wiele powodów, ale głównym powodem jest brak takiego napięcia emocjonalnego. O co chodzi z napięciem emocjonalnym? Ludzie ogólnie są przyciągani do nas, kiedy wytwarzamy takie napięcie emocjonalne. Kiedy na przykład rozmawiasz z pewną osobą, to kiedy właśnie wytwarzasz te napięcie emocjonalne, to często jest jakby nie stawiasz na tej, nie zależy ci na tej osobie, pokazujesz tej osobie. Nie chodzi o to, żeby się kłócić. Chodzi o to, że napięcie emocjonalne wynika właśnie z stawiania na jakby posiadania swojego zdania. O tak. Kiedy masz swoje zdanie w interakcji z innymi ludźmi, czy to z kobietami, czy to z mężczyznami, zaczynasz, czyli po prostu czują, że masz swoje zdanie, że nie jest łatwo cię manipulować, że jesteś człowiekiem, który ma taki swój kręgosłup moralny. Przede wszystkim zdanie jest bardzo ważne. I to zaczyna właśnie przyciągać kobiety, między innymi do twojego życia. Jeżeli nie wytwarzamy tego napięcia emocjonalnego, to od razu dajemy znak, że łatwiej jest nami manipulować, nas kontrolować. I to tak mniej więcej wygląda. Z czego to wynika? Z czego wynika to, że mamy brak tego napięcia emocjonalnego, że nie mamy tego napięcia emocjonalnego? Jak to w ogóle, dlaczego tak się właśnie dzieje? Powodów jest kilka, ale przede wszystkim Nie mamy tego, nie wytwarzamy tego napięcia emocjonalnego między innymi poprzez dlatego, że mogliśmy przeżyć różną traumę w dzieciństwie, ale są to przede wszystkim nasze główne jakby wierzenia, nasze główne schematy, w które wierzymy. Na przykład ktoś mógł nam wmówić, że kiedy będziesz dobry, kiedy będziesz uczynny, kiedy będziesz zawsze się zgadzał z pewnymi ludźmi, to automatycznie ludzie cię polubią. To automatycznie życie będzie się układało po twojej myśli. To automatycznie wszyscy cię będą lubili, akceptowali. A tak właśnie nie jest. Bo właśnie ludzie nas akceptują. Ludzie nas lubią wtedy, kiedy mamy swoje zdanie. Ludzie nas szanują, kiedy mamy wymagania wobec innych ludzi. Wtedy właśnie o dziwo ludzie zaczynają nas postrzegać inaczej. Właśnie mamy ten kręgosłup moralny, że mamy swoje zdanie, że jesteśmy pewni siebie, że nie boimy się wchodzić w konflikty. Bo kiedy właśnie wytwarzamy te emocjonalne napięcie, to dajemy znak, że nie boimy się wchodzić w konflikty z innymi ludźmi. I to jest właśnie atrakcyjne. A więc obojętnie, co nam powiedzieli w dzieciństwie, że bądź dobry, zawsze się zgadzaj, szukaj akceptacji, szukaj aprobaty. No niestety, tak to nie działa. A więc jeżeli będziemy cały czas szukali aprobaty innych ludzi, nie będziemy właśnie wytwarzali tego emocjonalnego napięcia, to daleko w życiu niestety nie zajdziemy, jeśli chodzi o nie tylko interakcje z kobietami, ale ogólnie z ludźmi. A więc nie bójmy się przeciwstawiać. Nie bójmy się wytwarzać tego napięcia emocjonalnego. Często życie będzie nas sprawdzało, co będzie się działo, co będziemy robili, kiedy ktoś zareaguje w dany sposób, jak się zachowamy. To jest wszystko odpowiedź właśnie na to, czy będziemy wytwarzali te emocjonalne napięcie. Oczywiście ogólnie z wiedzą, z doświadczeniem to wszystko będzie się zmieniało. Ale właśnie to jest jeden główny powód, dlaczego mili faceci mają właśnie problemy w interakcjach z kobietami. Boją się pokazać siebie. Boją się odkryć siebie. Boją się właśnie wytworzyć te napięcie emocjonalne, które zaczyna później kobiety do naszego życia przyciągać.
Tak to wygląda. Oczywiście tutaj są jeszcze inne sprawy, jak rana ojca, rana matki. To będę mówił w późniejszych filmach, bo to jest bardzo ważny temat. Na dzisiaj to już wszystko. Dzisiaj krótko. I jeżeli właśnie interesuje Was ten kanał, ten ogólnie filmik, ten temat, bo uważam, że temat jest bardzo ważny, to oczywiście subskrybujcie kanał, bo dzięki temu YouTube będzie pomagał pokazać ten film większej ilości osób, do innych osób, do ludzi, którzy może szukają takiej wiedzy. I pamiętajmy, że zawsze możemy po pewnym czasie możemy się zmienić. Nie musimy być w tym syndromie. Ja mówiłem w pierwszym filmie, nie oceniam, ale kiedy pracujemy nad syndromem miłego faceta, nie czujemy się samotni, bo kiedy jesteś z tymi problemami sam, nie potrafisz się otworzyć na innych ludzi, boisz się odrzucenia, boisz się braku akceptacji, to możesz zostać z tymi problemami sam samemu. A to nie jest fajne, bo często właśnie wtedy dochodzi do problemów na tle mentalnym. Depresja może przyjść, dlatego że nie mamy nawet z kim wygadać. Nie mamy się komu wyżalić, komu powiedzieć o swoich problemach, o swoich wyzwaniach. Dlatego warto, aby zacząć powoli studiować ten temat. Jeżeli mamy z tym wyzwanie, bo nie mówię, że mamy, ale jeżeli odczuwasz, że masz takie wyzwania w tym temacie, to oczywiście zapraszam Cię do poprzednich filmów. Na razie kanał rozwija się, tak? Dopiero mamy, to jest szósty film, ale tych filmów będzie cały czas przybierało, cały czas będzie się to wszystko zmieniało. Wiedzy będzie coraz więcej. Możliwe będą również wywiady z ludźmi, którzy się zajmują również podobnymi tematami. Będą podcasty. A więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się, cześć.